Pałac El Badi był kiedyś wytwornym pałacem królewskim. W szesnastym wieku odbywały się tutaj wielkie uczty, przyjęcia i ważne spotkania. Sułtan, który go zbudował, chciał pochwalić się swoim bogactwem i sukcesem, więc ozdobił go złotem, drogimi kamieniami, a nawet marmurem przywiezionym z innych krajów. Pałac El Badi to historia dwóch sułtanów. Pierwszy z nich go zbudował, a drugi go całkowicie zrujnował. Ten pierwszy chciał mieć najbardziej niesamowity pałac w historii Maroka. Wykorzystał pieniądze z wygranej bitwy i handlu, aby zbudować go z najlepszych materiałów na świecie. Nie bez powodu nazywano go nieporównywalnym. Odbywały się tutaj wielkie uczty z ważnymi osobami. Kiedy nowy sułtan doszedł do władzy, zabrał wszystkie kosztowne rzeczy i zostawił pałac w ruinie. Wszystko, co dzisiaj tutaj pozostało, to ruiny. Nadal można zobaczyć tutaj duży dziedziniec i grube mury i wyobrazić sobie piękne ogrody. Mimo że to ruina, Pałac El Badi jest ciekawym miejscem do odwiedzenia w Marrakeszu. Natomiast moje zainteresowanie wzbudziły bociany, które wysiadują na murach pałacu. Będąc w Maroko zimą, można je tutaj spotkać. Gdy zbliża się zima, bociany odlatują do ciepłych krajów, by tam przeczekać najchłodniejsze miesiące. Wśród bocianów wygrzewających się w marokańskim słońcu są również te polskie. Nie mają one łatwo, bo podróż, w którą wybierają się co roku, wymaga od nich ogromnego nakładu sił. Kiedy w Polsce zaczyna się zima, ruszają na południe, kierując się w stronę Afryki. Najpierw zatrzymują się w Turcji, gdzie dołączają do nich kolejne osobniki, a następnie lecą wybrzeżem Morza Śródziemnego, Doliną Jordanu i Morzem Czerwonym aż do Afryki. Większość z nich zimuje nad wielkimi jeziorami afrykańskimi, ale niektóre docierają nawet do Afryki Południowej. Niektóre z nich pokonują nawet dziesięć tysięcy kilometrów. A w języku arabskim na bociana mówi się alaklak. To mi trochę przypomina polskie kle-kle.
Po poranku zwiedzania pałacu idziemy coś zjeść, a wieczorem mamy zaplanowaną wizytę w hammamie. Marokański hammam to tradycyjna łaźnia, która kiedyś była używana do kąpieli, ale i do spotkań towarzyskich. Każda dzielnica Mediny ma taką łaźnię, w której mężczyźni i kobiety kąpią się w osobno wydzielonych pomieszczeniach lub w innych godzinach. Dzisiaj, idąc z duchem postępu, istnieją również hammamy otwarte dla turystów. Są one bardziej luksusowe niż te dla mieszkańców Maroka. Dla niektórych Marokańczyków taka łaźnia to jedyny sposób na zachowanie czystości, w przypadku kiedy ich dom nie posiada ciepłej, bieżącej wody. Obecnie hammamy nadal są miejscem spotkań miejscowej ludności, ale także stanowią atrakcję turystyczną. Hammam składa się z rytuału kilku czynności następujących po sobie, które odbywają się w marmurowej łaźni kąpielowej. Cały proces trwa od godziny do dwóch i można go zakończyć masażem całego ciała. W hammamie jest ciepło i wilgotnie. Centralnym punktem hammamu jest marmurowa, podgrzewana duża platforma, na której odbywają się ablucje, czyli obmywanie. Właściwie całe pomieszczenie hammam jest marmurowe. Po bokach znajdują się ławy do siedzenia, krany z wodą i małe umywalki. Zazwyczaj rytuał rozpoczyna się seansem w saunie. Później następuje obmycie ciała wodą, na przemian bardzo gorącą i nieco chłodniejszą, masażu ciała specjalnymi rękawicami i obmyciem ciała w kąpieli w pianie mydlanej z jednoczesnym delikatnym masażem ciała. Cały rytuał można zakończyć masażem. Hammam, w którym byliśmy, nosi nazwę Al-Faiz.